Czas na najważniejszą rozmowę dnia. Gość wydarzeń. Najchętniej oglądany program publicystyczny w Polsce.
Za dziesięć lat będziemy mieli dwie e, pracujące w Polsce elektrownie jądrowe.
Politycy ze wszystkich stron w jednym miejscu.
Tak naprawdę nie wiemy, jaki jest stan finansów publicznych państwa.
Nie ma odwrotu. Za dwa, trzy lata to będzie zupełnie inny świat.
Cały świat czekał na to, co Polska powie.
Gość wydarzeń o dziewiętnastej dwadzieścia w Polsacie i Polsat News.
Kiedy zachorowałam na białaczkę, moja krew się zepsuła. Nie mogłam się bawić z dziećmi. A wtedy znalazł się dawca i dał mi swój szpik. I uratował mi życie. Pomożesz, bo możesz. Masz to w genach.
Dom to nie tylko mieszkanie. To miejsce na ziemi, w którym budujemy nasze poczucie bezpieczeństwa. Tu liczą się drobne gesty. Twoje zaangażowanie ma znaczenie. Zmniejszając zużycie energii, zwiększasz nasze wspólne bezpieczeństwo.